Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, dzieci Boże, w uroczystość Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Dla każdego człowieka koniec ziemskiej pielgrzymki wiąże się nieuchronnie z grobem. Inaczej było z Maryją. Jej życie różniło się od naszego, bo została wybrana na matkę Bożego Syna. Bóg nie chciał, aby skażenia w grobie doznała ta, która wydała na świat Jego Syna, dawcę wszelkiego życia. Maryja z duszą i ciałem została wzięta do chwały niebieskiej. Cała, nie tylko z duszą, ale również z ciałem. Nie ma jej grobu na ziemi. Nikt nie zna miejsca pochówku Maryi. A gdyby nawet był, jest on na pewno pusty. Zabrał ją do siebie ten, który przygotował mieszkanie również dla każdego z nas. Dlatego wniebowzięcie Maryi jest również naszym świętem. Podkreśla to z wielką mocą prefacja dzisiejszej uroczystości. Ta, która pierwsza osiągnęła zbawienie, stała się wizerunkiem Kościoła chwale, a dla pielgrzymującego ludu źródłem pociechy i znakiem nadziei. Uzasadnia to święty Paweł w swoim liście do Koryntian. W Chrystusie wszyscy będą ożywieni, lecz każdy według własnej kolejności. Chrystus jako pierwszy, potem ci, co należą do Chrystusa. Maryja zajmuje miejsce zaraz po Chrystusie. Otwiera długi pochód tych, którzy zmartwychwstaną kiedyś do życia wiecznego. Siostry i bracia, od początku istnienia Kościoła żywa była wśród chrześcijan wiara w chwalebne wniebowzięcie Maryi. Tradycja sięgająca czasów apostolskich, a przekazywana w Kościele z pokolenia na pokolenie głosi, że Maryja umarła w otoczeniu apostołów i została złożona w grobie. Kiedy później otwarto jej grób, okazało się, że jest pusty. Stąd apostołowie wywnioskowali, że jej ciało zostało wzięte do nieba. To, w co wierzyli pierwsi chrześcijanie, potwierdził uroczyście papież Pius XII, ogłaszając w 1950 roku dogmat o wniebowzięciu Najświętszej Maryi Panny. Możemy tylko sobie wyobrazić, z jaką radością witał Jezus swoją ukochaną matkę w niebie. Z jaką radością Maryja cieszyła się z ponownego spotkania z Synem już na zawsze. Jak wielka musiała być radość aniołów i świętych witających w niebie swoją Panią i Królową. Kochani, w tym pochodzie ku zmartwychwstaniu jest miejsce również dla nas. Również dla nas wniebowzięta jest znakiem nadziei i źródłem pociechy. Mówi nam, że nasze życie ze wszystkimi jego radościami i dramatami, nasz świat nie skończy się w bezsensownej nicości, nie zniknie tak po prostu, nie rozpłynie się, ale zostanie przez Boga przemieniony.
Uroczystość Wniebowzięcia Maryi jest jakby dalszym ciągiem Wielkanocy. Nasi bracia na wschodzie nazywają to święto Wielkanocą Maryi. W krajach niemieckojęzycznych Wniebowzięcie nazywa się czasem Wielkim Dniem Kobiet. I jest to tłumaczone jako docenianie szacunku wobec kobiety, która najczęściej pada ofiarą pogardy dla ciała ludzkiego. W krajach śródziemnomorskich to szczyt sezonu urlopowego, włoskie Ferragosto, czasu wypoczynku, radości, cieszenia się życiem. Wszędzie występuje motyw dziękczynienia Stwórcy, który podarował człowiekowi duszę i ciało i tak pięknie połączył je ze sobą. Dusza i ciało są wspólnie przeznaczone do chwały nieba, co stawia nam przed oczy właśnie Wniebowzięcie Maryi. W Polsce dziś błogosławi się zioła i kwiaty, dobre owoce Matki Ziemi. Przynosimy do naszych świątyń snopy zbóż, kwiaty i owoce i kładziemy je u stóp tej, którą nazywamy Matką Boską Zielną. To przecież ona, która jest najpiękniejszym kwiatem polskiej ziemi, godna jest otrzymać dożynkowy wieniec od tych, którzy siali we łzach, pocie czoła i zbierali z radością. Stare polskie przysłowie mówi: na wniebowzięcie pokończone żęcie. Przynosimy więc plony ziemi i kapłan odmawia modlitwę błogosławieństwa. Następnie na wiązanki ziół, kwiatów i owoców spadają krople wody święconej. Tak dopełnia się obrzęd uświęcenia ludzkiego trudu. Poświęcone wieńce wierni zabierają do domu i kładą na godnym miejscu. Zwyczajem ojców za świętym obrazem, aby móc po nie sięgnąć, gdy zajdzie tego potrzeba. Siostry i bracia, czcząc Maryję Wniebowziętą, nie tylko podziwiajmy jej wyniesienie i to, czego Bóg w niej dokonał, ale też tęsknijmy za tym, aby zamieszkać wraz z nią w królestwie jej Syna. Obudźmy w sobie szczere pragnienie zrobienia wszystkiego, co w naszej mocy, aby tam się znaleźć. Pewien kapłan przeprowadził rozmowę z kobietą zmagającą się z chorobą nowotworową. Ksiądz zapytał, czy boi się śmierci. W odpowiedzi usłyszał: codziennie czytam Ewangelię, a tam wiele napisane jest o niebie. Jeden z moich ulubionych cytatów z Pisma Świętego to słowa: w domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Jestem przekonana o tym, że dla mnie jest przygotowywany specjalny apartament. Jak pięknie ta wypowiedź chorej kobiety koresponduje z dzisiejszą uroczystością Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Przypomina nam ona o tej rzeczywistości nieba, do której zmierzamy. Uświadamia, że wywyższenie tej prostej dziewczyny z Nazaretu, o której Księga Apokalipsy mówi jako o niewieście obleczonej w słońce, niewieście, pod której stopami księżyc, zaś na głowie wieniec z gwiazd 12, może również stać się udziałem każdego z nas.
Uroczystość Wniebowzięcia Maryi stanie się dla nas dobrą nowiną, kiedy zrozumiemy, że niebo jest celem naszego życia i naszej wewnętrznej pracy. Specjalny apartament czekający w niebie. Dlaczego nie? Ale do tego dochodzi się drogą wiary i pokory. Czy jesteśmy gotowi wejść na tę drogę, siostry, bracia? Czy rzeczywiście niebo jest wielkim pragnieniem mojego serca? Są to ważne pytania, na które odpowiedź znajdują cisi i pokornego serca, jak ta chora kobieta. W przytoczonym wywiadzie kobieta powiedziała jeszcze: wielokrotnie doświadczałam tego, że Pan Jezus jest obecny w moim życiu i mojej rodzinie. Nie mam wątpliwości, że On jest. Czasem jest mi smutno. Są okresy, że On się chowa i nie czuć tak mocno, że jest i wtedy za tym tęsknię. Jak pomyślę, że w niebie On jest na okrągło, to chcę tam być. Niech to świadectwo rozbudza w naszych sercach pragnienie spotkania z Bogiem w niebie, gdzie przygotowywane mamy wieczne mieszkanie, specjalny apartament. Istnieje taki przekaz, że święty ojciec Maksymilian Maria Kolbe, wielki czciciel Niepokalanej, chętnie śpiewał pieśń, którą ukochał już od czasów seminaryjnych. Wkrótce już ujrzę ją. Wyrażała ona tęsknotę za spotkaniem z Maryją. Oby i w nas żyło to święte pragnienie ujrzenia Maryi i przebywania na zawsze z nią, z jej Synem i ze wszystkimi świętymi. Kochani, z chwilą wniebowzięcia Maryja stała się naprawdę naszą matką. Poświadcza to historia wielu pokoleń, krajów czy narodów cieszących się jej specjalną opieką. Sanktuaria maryjne rozsiane po całym świecie tworzą jakby żywy łańcuch jej duchowej opieki nad swymi dziećmi. Tak jak każda matka, Maryja cieszy się z naszych zwycięstw i sukcesów, a smuci się niepowodzeniami. Wspiera swoje dzieci w każdej potrzebie. Czyni to tym bardziej, że nieobce są jej cierpienia, kłopoty i trudy ludzkiego życia. Ona poznała życie lepiej niż ktokolwiek z nas. Wie, jak ciężkie mogą być krzyże i nieszczęścia. Poznała gorzki smak ludzkich łez. Zawsze zatem możemy pójść do niej, aby podzielić się naszymi radościami i smutkami, pewni, że nas zrozumie i nam pomoże. Tak pięknie o Maryi napisał hiszpański ksiądz Francisco Fernández Carvajal, autor licznych książek z dziedziny duchowości.
Jest ona wielką naszą orędowniczką przed Najwyższym. Chociaż nasze ziemskie życie jawi się nam jako padł łez, gdyż nie brakuje ofiar, kar, a przede wszystkim brakuje nam nieba, to równocześnie Pan daje nam wiele radości i mamy nadzieję chwały, żebyśmy mogli kroczyć naprzód z optymizmem. Wśród powodów do naszej radości znajduje się Najświętsza Maryja Panna. Ona jest życiem, słodyczą i nadzieją naszą. Wniebowzięcie Maryi jest dla nas gwarancją, że i my kiedyś osiągniemy niebo. Tym bardziej, że czeka tam na nas kochająca Matka. Stąd też w dzień jej wniebowzięcia możemy z nadzieją wybiec do tej chwili, w której sami przekroczymy bramy nieba i będziemy witani przez Chrystusa, Maryję, aniołów, świętych, a przede wszystkim naszych ukochanych bliskich, którzy w drodze do nieba nas wyprzedzili. Radując się dzisiaj z chwały i wyniesienia Maryi, odnówmy nasze nabożeństwo ku jej czci. Odmawiajmy często różaniec, prosząc ją, aby opiekowała się i wspierała nas teraz i w godzinie naszej śmierci. Odmawiajmy litanię ku jej czci. Oddajmy jej w opiekę nasze rodziny, wioski, miasta, naszą ojczyznę i nas samych. Ona patrzy dziś na nas z miłością i cieszy się, że gromadzimy się w naszych świątyniach, aby radować się z jej chwalebnego wniebowzięcia. Oddajmy się jej wypełnionemu miłością matczynemu sercu, wołając do niej słowami modlitwy, którą ułożył jeden z wielu polskich poetów kapłanów, ksiądz Wacław Buryła. Maryjo, zabierz moje oczy, będę mógł łatwiej dostrzec ludzką biedę. Zabierz moje usta, wtedy w słowach będzie więcej ciepła. Zabierz moje serce, będę mógł lepiej kochać wszystkich ludzi. Zabierz moje ręce, abym mógł w porę komuś drzwi otworzyć. Zabierz moje nogi, abym zdążył, nim będzie za późno. Matko, zabierz moje życie, niech obumiera w Tobie. Siostry i bracia, niech ten wielki znak, który ukazał się dziś na niebie, niewiasta obleczona w słońce, będzie dla nas wskazaniem, że zdążamy do nieba wraz z Maryją. I niech nam to uświadomi, że nasza ojczyzna jest w niebie, ale idziemy do niej krocząc po tej ziemi naszej polskiej. I trzeba najpierw ją ukochać, aby później ukochać niebo. Podążajmy więc z Maryją przez polską ziemię do Bożego nieba, jak nauczał wielki przewodnik naszego narodu, błogosławiony prymas Stefan Wyszyński. Amen.
Boże nasz, Boże nasz, nie opuszczaj ze nas, bo jak nas opuścisz, to już będzie po nas. Bo jak nas opuścisz, to już będzie po nas.